Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Od złotówki do gotówki. I dzisiaj będziemy sobie prasować słomę z tego owsa, co kosiliśmy w poprzednim odcinku. Co już tu ja zajadę elegancko. Miała być trochę inna praca, ale z racji, że jest pogoda, trzeba korzystać, więc sobie to sprasujemy. No ale co? Na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. I co? Standardowo 15 łapeczek w górę to się równa kolejny odcinek, a dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag prasowanie, a ja wam przypnę serduszko. Także tak to się prezentuje elegancko. No drugi raz już prasujemy. Wiem, że może trochę nie nudzić, ale pogoda jest, co trzeba zrobić. Miał być trochę inny odcinek, w ogóle nie miało padać, a nie pada, więc wolę sobie to sprasować. Bo chciałem oborniczek rozwozić, też wiem, że było, te prace się teraz trochę powtarzają, ale nic wam nie poradzę, widzowie, niestety. Jeżeli chodzi o ten odcinek specjalny taki, no to może dzisiaj się już za niego wezmę, jest dzisiaj poniedziałek, jak ja dla was nagrywam. Zobaczymy, może dzisiaj, a może wezmę się na przykład jutro, zobaczymy, jak będzie z chęciami. Ale widzę, że John Deere mało paliwa ma, więc mam nadzieję, że mi to paliwo jeszcze tu starczy. Będzie ciekawie będzie. Dzisiaj tak John Deere'ka podczepiłem w sumie, bo dawno nim nic nie robiliśmy. Ostatnią pracę, jaką my nim robiliśmy, to nie wiem w sumie. Czekajcie. A dobra, stoi. Nie pamiętam, jaką w sumie pracę robiliśmy ostatni raz John Deere'kiem, no ale wydaje mi się, że z tego, co mi się pamięta, to na pewno było dosyć dawno. Więc po prostu sobie to porobimy dzisiaj. Żeby tutaj elegancko było. Ogólnie też zauważyłem, nie wiem, czy to w poprzednim odcinku, ale wydawało mi się, że coś się w montażu wydarzyło, że odcinek nie był płynny taki, chyba nawet nie wiem, czy 60 FPS-ów było, nie wiem, dlaczego się tak wydarzyło. Ja aktualnie jak nagrywam, mam tutaj wszystko normalnie, więc w OBS-ie na pewno nic się nie wydarzyło. Muszę coś tam pogrzebać w Filmori, bo w niej montuję, muszę coś zobaczyć, czy przy eksporcie coś jest inna opcja jakaś ustawiona. Nie mam zielonego pojęcia, ale mam nadzieję, że to się już nie powtórzy. Bo chcę, żebyście jakąś jednak jakość mieli z tych filmików. No ale mam nadzieję, że to się ogarnie, raczej się powinno, no spokojnie. Widzę, tak jak mówię, ten odcinek specjalny na pewno będzie w tym tygodniu, tylko muszę się za to wziąć. Dużo osób na tym skorzysta. I ostatni raz wspominam o tym. Bo najprawdopodobniej za niedługo to już będzie po prostu niepotrzebne. Będzie na kanale i tak to wygląda. No ale zobaczymy, jak to się w ogóle przyjmie, czy będzie miało sens w ogóle, czy to nie będzie miało sensu, czy odcinki nadal będą nudne, czy nie będą nudne.
Znaczy może nie nudne, tylko takie żmudne. No fajnie by było, mam bardzo fajny pomysł, mam nadzieję, że to wypali. I no może w końcu na tej serii jakaś taka przełom będzie, chociaż przełom już dosyć niedawno był, ale widzę, że ten przełom już spadł. Wiecie, zawsze nic nie będzie do końca, w sensie zawsze, na stałe nic nie będzie. Akurat się tak przydarzyło, fajne filmiki były. Więc no się udało, no a teraz niestety jest trochę pracy żmudnej i no już to tak fajnie nie wygląda. No ale ja nic też na to nie poradzę. To jest trzeba zrobić. Wydaje mi się, że po żniwach będzie na pewno fajniej. W sumie poczekajcie. O, jak będzie jakaś belka, to sobie zrobimy miniatureczkę. Co elegancko robimy. Może nawet, nie wiem, w następnym odcinku jakieś ujęcie nagramy, coś zobaczymy. Może by się udało, wiecie, coś z czasem krucho, bo w weekend to ja mogę wam to zrobić, a w tygodniu to tak wiecie, trochę średnio. Jednak mi to robić. To trzeba, wiecie, ja też, nauka jest, pomimo tego, że już jest prawie maj. Jednak trzeba się jeszcze uczyć, żeby było elegancko, żeby tutaj dwa razy tej samej klasy nie powtarzać. Przydałoby się jej nie powtarzać drugi raz, bo to trochę nudne by było. Bo wiecie co, nie zrobimy sobie naokoło, pojedziemy sobie tutaj, żeby fajna miniatureczka była, bo zaraz się okaże, że będziemy w tym samym miejscu, gdzie była ostatnio. No ale tam gdzieś na tym zakrętach. Także pojedziemy sobie teraz tak. Ogólnie nie wiem, czy mnie trochę inaczej słyszycie, mam trochę dziurka mi się zatkała od nosa, nie wiem dlaczego. Możecie mnie słuchać, jakbym miał katar, ale nie posiadam takowego. Więc jakby ktoś pytał, ale ogólnie widzę, że serwis będę musiał zrobić w John Deere'ku. Wiecie, niby on naprawiany był. Jakieś tam coś było wymieniane, ale nie wszystko, tak? Więc na pewno tutaj coś... Stój. O. Elegancko. Nie było wszystko robione do końca, więc... Aha, bo się prasa zamknęła. Ja chciałem, żeby była otwarta. Ajajaj. Dobra, to może jeszcze gdzieś indziej zrobimy. Hallo? Hallo? Aparat się zaciął? O, nie zaciął się już. No nie wiem, no powiem wam, że... Wiem, że tę serię, te odcinki są teraz żmudne, ale no... No musicie poczekać na ten odcinek. Im szybciej go zrobię, tym lepiej na pewno będzie dla mnie, dla was również, więc no... Bo kiedy może się zepnę kiedyś i może go wam zrobię.
Nie wiem, czy się śmieję, no w tym tygodniu wydaje mi się, że no nic mi, no nie wiem, na 80 albo na 90% będzie. Bo może nawet jak mnie dzisiaj chęci zabiorą, to się już dzisiaj za to zabiorę i będzie gotowe. Bo to w sumie praktycznie głównie montażem się trzeba pobawić, niż nagrywaniem w sumie w samym sobie. Bo najprawdopodobniej będziecie widzieć. A zresztą nie będę mówił, z fajnym stylem, mam nadzieję, że wam przypadnie do gustu. O, chcę to zrobić, żeby to wam przypadło fajnie do gustu i żebyście wy byli zadowoleni i żebym ja był zadowolony. Ogólnie też skosiłem to pole, tamto jedno, to mniejsze jeszcze. Udało się je skosić. Sypło tam 6 ton chyba, z tego co pamiętam. Już wsypałem do hali i nie ma z nami Deutz-Fahra w ogóle. To też zapomniałem wspomnieć. Pojechał już sobie, odjechał. Więc niestety żadnych prac sobie na razie nie porobimy. A czemu mówię na razie, no to po prostu będzie za niedługo nowy ciągnik na gospodarstwie, a nie, akurat nie mówię, że ten, ale nie wiem do końca, naprawdę nie wiem. Same perełeczki chcę dla was, żebyście wybrali, same perełeczki będą. Ale decyzja wiadomo będzie należeć do was, czy wy to będziecie, to wybierzecie, czy wybierzecie to. Tak to będzie wyglądać na pewno, że będziecie wy to wybierać, tylko problem jest też taki, no, że musimy się pozbyć jednego ciągnika w gospodarstwie, bo będziemy mieli wtedy 5 ciągników, a o to nie chodzi. Chodzi o to, żeby mieć 4 ciągniki. 4 ciągniki tak jak jest dosyć sporo, ale czego się trzeba pozbyć. I nie wiem, też może wam zrobię ankietę. Najpierw kupmy, a potem sprzedajmy. Wydaje mi się, że to będzie lepsze. Bo w razie jeszcze mamy ciągnik do roboty, jakiś by coś się z nim stało czy coś, to zawsze jest jeden zapasowy. Także zrobimy tak, że najpierw kupimy, potem sprzedamy i wy będziecie decydować, który ciągnik sprzedajemy. Wiem, że ktoś chciał renówkę sprzedać. Zetora na razie jeszcze nie sprzedaję, poczekam sobie trochę. Bo fajny sprzęcior. Może w następnym odcinku sobie coś nim porobimy. Chciałem sobie prasować nim, ale stwierdziłem, że John Deere'a jednak trochę nie było to. A dwa odcinki temu był Zetor, więc to tam nie wiem, co będziemy nim robić. No ale coś na pewno się będzie robić. Może nie wiem, drugi rozrzutnik wypożyczę. No, a też w sumie no, ja samemu dwoma rozrzutnikami nic nie zrobię, nie? Także wiecie. Także tak to wygląda.
Trochę widzę, że to prasowanie tu zajmie i w sumie wcale chyba mało belek nie będzie. No to jest zdecydowanie na plus, no bo słomę już też coraz krusiej z nią, bo krówki też muszą na czymś leżeć, tak? Wiadomo. Jest tak samo jakby miał człowiek na przykład, nie wiem, siedzieć na krześle, ale na przykład z metalu albo no z betonu, bo to akurat one leżą na betonie, więc jakby miał człowiek leżeć na betonie, no to wiecie, no to nie jest wcale takie przyjemne. Lepiej sobie siedzieć na przykład takim z oszyciem na przykład jakimś albo jakąś gąbeczką, więc kim trzeba siedzieć, żeby miały w miarę wygodnie. No, oczywiście tyle, ile się da. Nie zrobię nim też nie wiadomo, nie wiem, powiedzmy półmetrowego posłania, żeby naprawdę miękko miały. No ale to tam ile może być z 20 centymetrów? Nawet nie, tam powiedzmy że z 15 powinno im wystarczyć. Bo to wiecie, one najpierw dacie, potem se tam nasrają, że tak powiem sobie tutaj pozwolę. I wtedy wiadomo, to się podwyższa, no wiadomo, że one też wiecznie czystego nie będą miały. Nie da się tak zrobić. Jest to za ciężkie. Znaczy w sensie by po prostu dużo materiału schodziło, a zresztą to też nie chodzi w oborniku, żeby sama słoma była. Żeby jednak tego obornika też było trochę. To nie polega na tym, że słoma daje nawóz, tylko obornik. Dlatego tak to wygląda. I będzie elegancko robione tak, żeby było dobrze. W sumie tu jest fajny taki kadr, sobie zrobimy, elegancko pykniemy foteczkę, foteczkę. W sumie myślałem, że ta prasa będzie za duża dla tego John Deere'a, a patrz, że nawet nie jest naprawdę źle. Fajnie to pasuje, na równo mniej więcej są. Koniowo tutaj też jest zapas, bo tu chyba w prasie jest 90, a tu jest 225 chyba w John Deere bodajże. Nie pamiętam do końca. Czy tam 200, nie, 110 jest, przepraszam. Nie wiem, czy powiedziałem 225 czy 125. 125 można było zrobić, ale jest 110. A prasa, nie wiem, 80-90 koni potrzebuje, coś chyba takiego. Z tego co mi się pamięta, bo jednak tą prasę już trochę mam, nie? Więc wiecie, to może mogło mi się troszeczkę zapomnieć. Zobaczymy za ile mamy minut. 11 minut, no to elegancko sobie tutaj będziemy dalej robić. Mam nadzieję, że odcinek teraz jak będzie, to będzie już tak, nie wiem, bo jak patrzyłem sobie poprzedni odcinek jeszcze na starym komputerze, to normalnie fajnie to wyglądało, a teraz to ja nie wiem. Na pewno nie jest przez OBS-a, bo w OBS jest wszystko właśnie elegancko.
Ewentualnie, że trzeba będzie, to się przerzucimy z powrotem na Nvidię. Już wolałbym tego uniknąć jednak. W OBS-ie większe możliwości, wiecie, tu można coś dodać, tu coś można ująć, tutaj tralalala. Więc OBS-ik moim zdaniem lepszy wybór, ale nie najlepszy na pewno. To jest też taki trafny argument, że no jest kilka innych programów, tylko że płatnych, które jednak są lepsze. A ja niestety takowego nie posiadam. Czy kiedyś będę posiadał? Nie wiem. Wydaje mi się, że nie. Już tak czy siak na Filmori troszeczkę tutaj musiałem zapłacić. No ale zobaczymy, no ja nie mówię nie, tak? Może się coś zmieni, nie wiem, będzie taka kariera youtuberska, elegancka, amerykańska, że nawet se i kupię ten. Może se nawet i kupię program do obu nagrywania lepszy, no chociaż Nvidia, nawet gdyby ta Nvidia wystarczała, więc też by z tym problemu nie było. A OBS-ik, no to wiecie, też nie będzie na pewno tutaj żadnych braków. Jest mniej więcej prawie, że to samo. Tylko że nagrywałem w Nvidia, bo mi komputera zużywała. A aktualnie, no to wiecie, ja tutaj troszeczkę ulepszyłem sobie komputer, możecie w opis wejść, jest zmienione na 200%, bo w poprzednim odcinku też już było zmienione. A teraz też będzie na pewno. I możecie sobie zobaczyć, co tam prawie pisze, co ja posiadam, czego ja nie posiadam, co się zmienione zostało, to też możecie sobie jakieś poprzednie odcinki zobaczyć. Tam był inny opis, teraz jest inny. Także naprawdę zachęcam was, żebyście sobie zobaczyli. Dobra, wyjeżdżamy sobie. O kurde, Audi, oła! Ja się pakowałem. Dobrze, tej Audi nie skasowałem, tam ciągnik to tam ciul, ale dobrze, ja tam se nie podjechałem, nie? Bo ja bym miał straty i była moja wina i jeszcze by tamten miał straty, nie wiadomo co by się stało, ja jeszcze w OSP pracuję. Nie, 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 to nie z takimi ludźmi tutaj takie rzeczy. Wolę uniknąć tego, bo to nic ciekawego w sumie wam powiem, nic ciekawego na pewno by to nie było. Bo by mnie zamknęli i wtedy to wiecie, to byście sobie pooglądali serię, to by było na pewno, byście tak oglądali. Zróżnicowane by wszystko było, byśmy normalnie, no nie wiem, no tak to było elegancko, lepiej na pewno niż teraz. To byście sobie na pewno tak pooglądali, że to ohoho.
Dobra, zajeżdżamy na gospodarstwo, będziemy kończyć. Dzisiaj taki krótszy odcineczek. Wczoraj ostatnio był 21 minut, dzisiaj sobie zrobimy z 15 jakoś będzie wychodzić. Tu owiec jeszcze nie skoszony i tu jest właśnie skoszony, tam patrzcie, tutaj, u, tu, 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 o, tu, tu. Elegancko na sieczkę, nie robiłem na słomę. No w sumie to, co tam chyba jest, wystarczy, powinno wystarczyć. Siano jeszcze trzeba będzie zrobić na pewno, jeden pokos. Drugą łąkę kupimy też, więc będzie więcej tego siana jednak. I wydaje mi się, że to powinno starczyć. To powinno starczyć bez większego problemu. Ale co? Sobie cofiłem. O kurde, poczekajcie, bo mnie tu zarzuciło leciutko. Cofiemy sobie, schowamy prasę. Nie trzeba jej tu myć, bo tu wiecie, aż tak się nie ukurzyła. Dużo nie zrobiła. Bo może jak będzie jeszcze na jesień czyszczone, to może ją tu wytargam i... Albo nawet na sianokosy to ostatnio była czyszczona, więc tutaj jak raz jej nie wyczyszczę, aż tak się chyba krzywda nie stanie, chociaż w sumie widzowie, jak ktoś nie ogląda odcinka z pożaru Bizona, no to nie wie, że ten właściciel po prostu go nie wyczyścił i to było powodem zapalenia, ponieważ po prostu iskra, no i kombajn zrobił papa, tak. Więc tyle ogólnie, jak widzicie, tutaj zetorek jest do czegoś podczepiony. Będzie coś na pewno robione. Tyle mogę wam pokazać. Dla osób, które dotrwały do końca. W sumie czemu by nie? Dobra, zrobimy sobie tak, o, niech se stoi, czekajcie, zgasimy. Z tego później przestawię. Tu stoją ogólnie przyczepy. Tu ładowareczka, tak jak stała. Tu kombajn postawię na razie, tu jest rozrzutnik. Może w następnym odcinku się przyda, zobaczymy. I tutaj wysypałem owiec, jeszcze go nie podgarnąłem. Chociaż w sumie nie wiem, czy będę go podgarnął, bo tutaj na rozrzutnik miejsce jest. Przyczepa, ta laweta może stać tam, gdzie stoi. Nikomu tu nie wadzi. Jak widzicie, siana jest naprawdę mało. Trzeba to robić troszeczkę. No ale krowy na razie jeszcze jeść co mają. No ale co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subika dzwonek, to jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Możecie też napisać hashtag owiec, a ja wam przypnę serduszko. Jakieś, nie wiem, propozycje, co dodać, co nie dodać, co usunąć. Też chętnie poczytam. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć.